Cześć, witajcie w nowym vlogu.
Cześć!
Wiem, że na tego vloga czekacie, bo dziś zaprezentuję Wam kilka moich takich propozycji na zbliżające się uroczystości, czyli na wszystkie chrzciny, komunie, przyjęcia weselne. Postaram się, aby te stylizacje pasowały do różnych typów urody i do różnych sylwetek. Ten vlog powstaje przy współpracy z Centrum Janki. Ja bardzo się cieszę, ponieważ mogłam sobie pójść do Centrum Janki i stacjonarnie wszystko pooglądać, poszukać, zarówno w sklepach polskich marek, jak i w sieciówkach. Natomiast to, co zobaczycie, można też kupić online na butik janki kropka p l. Tam jest sporo zagranicznych marek, polskich, wszystko zgodnie z trendami, ale też na każdą kieszeń, bo całe stylizacje już od czterystu złotych i tam też są końcówki kolekcji w super cenach. Także zaglądajcie, wszystko zostawiam pod vlogiem. I zaczynamy takim to oto pięknym zestawem, który, przyznam szczerze, znalazła dla mnie Karola w jednej z sieciówek. Yy, marynarka i spódniczka. Coś takiego tweedowego, coś w jasnym kolorze, co można też wykorzystać nie tylko na jedno przyjęcie, bo przecież można to nosić oddzielnie. Marynarka ze złotymi guzikami, taka o, po takiej poprawnej, standardowej długości i do tego spódniczka. I ja wiem, że jak jest taka spódniczka, to od razu jest problem, czy będzie mi widać brzuszek. No właśnie, jeżeli gra to z marynarką, to wtedy tego brzuszka nie widać. Oczywiście, jeśli em, przeszkadza Wam ten brzuszek i wstydzicie się, nie czujecie się dobrze w, w spódnicach, to też świetnie będzie wyglądać ta marynarka na przykład z białymi spodniami, takimi eleganckimi, prostymi i wtedy top w kolorze albo właśnie lekko błękitnym, albo złotym, tak jak te nitki. Będzie świetnie wyglądało. Karola, czy Ty widzisz się w tym? Zapytamy moją operatorkę kamery i fotografkę w jednym oraz stylistkę, bo ona go znalazła. Czy Ty się widzisz w takim zestawie?
No mi się ten zestaw bardzo podoba i sama chciałabym mieć taki w swojej szafie.
Prawda?
Naprawdę.
Jasna marynarka, taka, wiecie co, do wykorzystania na różne okazje warto mieć, do tego spódniczka, żeby był zestaw, komplet i gotowe. Kolejna propozycja, tym razem dla odważnych, to taki garnitur w kolorze koralowym. On pochodzi ze sklepu Anataka w centrum Janki, ale dostaniecie go też online na butik janki kropka p l. Marynarkę mam w rozmiarze trzydzieści sześć i ona jest taka lekko oversize'owa. Do tego spodnie w rozmiarze trzydzieści osiem i top cekinowy, bardzo modny. Jeżeli jednak ten, ta czerwień jest dla Was zbyt odważna, to mam podobny garnitur w bardziej spokojnym, stonowanym kolorze. Już pokazuję. I proszę bardzo, garnitur tym razem w nieco spokojniejszym kolorze, beżowym, również zestawiony z cekinami, z cekinowym topem. Natomiast tutaj świetnie też będzie pasować zwykły biały t-shirt, bo ten garnitur można nosić do butów sportowych również. Podoba mi się w nim to, że spodnie są lekko krótsze, żeby pokazać kostkę, no bo to jest wiosenny garnitur i bardzo fajna, również wygodna marynarka. Jak, Karola, Ty to czujesz? Czy lepiej wygląda w tym mocnym kolorze, czy w tym?
Znaczy, no, ja to dzisiaj w ogóle będę na tak.
<laughs>
<laughs> Mi się podoba i w tym, i w tym. I w tym, i w tym wyglądasz super. To są w ogóle dwa e, różne garnitury.
Mhm.
E, Tak.
I oba ok. No my jesteśmy na tak, a Wy? Kolejna stylizacja, która ostatnio wzbudziła sporo zainteresowania i emocji na moim Instagramie, to ten trzyczęściowy garnitur z gorsetem, który podkreśla ładnie sylwetkę. Natomiast jeżeli ten gorset wydaje Wam się zbyt odważny, to można go zamienić na na przykład jedwabny top w kolorze śmietankowym, czy nawet w kolorze takiej podszewki. Bardzo ciekawe są tutaj spodnie, są nieco krótsze, z rozcięciem z przodu i można ładnie wyeksponować kostkę i buty. No i ta oversize'owa marynarka bardzo fajnie się sprawdza i powiem Wam, że to jest taki mocny kolor dla odważnych kobiet, ale jednocześnie wygląda się w tym naprawdę wiosennie i świeżo. Karola, co sądzisz o tym komplecie?
No ja jestem zachwycona, ty w ogóle wyglądasz tym jak milion dolarów, naprawdę.
A czy sama wskoczyłabyś w taki komplet?
Mhm, mhm, zdecydowanie, tak, tak.
Tak? Tak? Podoba Ci się? Także dla pań, które zdecydują się na ten gorset, polecam wybrać go w jednym rozmiarze większym. Natomiast cały komplet jest w moim rozmiarze, marynarka i spodnie, i bardzo dobrze się w tym czuję. A jeśli wiosna, no to oczywiście będą u mnie już teraz gościć sukienki i ta sukienka wpadła mi w oko, jak tylko weszłam do butiku Posh w centrum Janki, bo to taki multibrandowy sklep. Warto zajrzeć, bo tam dużo wiosennych kolekcji, ale też właśnie kolekcji na różne uroczystości. Powiem Wam, że w tej sukience bardzo podobają mi się tutaj te ramiona i te rękawy. Uważam, że jest sukienką prostą, a jednocześnie taką kobiecą, delikatną. Bardzo podoba mi się ten neutralny kolor i jeżeli Wam jest za mało, za mało się dzieje w tej sukience, to właśnie w butiku Posh można dokupić na przykład taką ozdobę z piór albo ozdobę w postaci takiej róży uszytej z tego samego materiału i sobie ją przyczepić tutaj czy tutaj, jak kto woli. Ja powiem Wam, że lubię tę sukienkę po prostu tak, zwyczajną, sauté. Karola, też jesteś na tak?
Zdecydowanie, naprawdę, ta sukienka jest w ogóle, fajne jest to, że tą sukienkę możesz ubrać ty i wyglądasz w niej świetnie, ale jak ja bym ją ubrała, też bym wyglądała w niej dobrze.
Mhm. To jest sukienka też absolutnie dla kobiet w większych rozmiarach, bo tutaj w łatwy sposób można ukryć te zbędne kilogramy i dobrze się czuć wygodnie podczas tych naszych ważnych uroczystości. Kolejna propozycja to sukienka z butiku Posh w takim bezpiecznym kolorze, w bezpiecznej długości, z poduszkami na ramionach, tutaj zawiązywana w pasie, żeby podkreślić talię i wiem, że ona może spodobać się wielu kobietom i to jest też taka sukienka na wiele różnych uroczystości. Karola, co sądzisz o tej sukience? Wiedząc, że to nie jest moja długość, ale wiem, że to długość, ulubiona długość wielu pań.
Mi się podoba bardzo w tej sukience ten kopertowy dekolt, bo ja takie lubię, ale ty nie jesteś fanką, wiem o tym, ale ja naprawdę takie lubię. Bardzo mi się podoba e, kolor. No jakby była przed kolano, to by była sukienką dla ciebie, ale jest taką sukienką bardzo e, bezpieczną i ja jestem, no jest okej, jest bardzo okej.
Wydaje mi się, że właśnie to jest taka sukienka, która przyda się nie tylko na jedną okoliczność, ale i też na wiele. Do tego jakiś, prawda, Płaszcz lekki, wiosenny i stylizacja gotowa. I już na sam koniec sukienka z popularnej sieciówki. Tutaj sporo się dzieje, sukienka długa z takim rozporkiem, więc można wyeksponować nogę. Tutaj z kokardą na jedno ramię. Wydaje mi się, że to jest sukienka jednak dla kobiet wysokich. Karola, co sądzisz o tej sukience?
No mi się ta sukienka e, bardzo podoba, ale to jest prawda, jest dla szczupłych i w ogóle wysokich e, osób i trzeba mieć ładne ramiona, żeby je tutaj tak ładnie wyeksponować. No i mi się ta sukienka bardzo kojarzy z taką druhną na weselu.
Ach, bo Karolin, wiecie, Karola ma sporo takich skojarzeń, bo ona sama niedługo ma swoje własne wesele, więc może w takiej wystąpię, kto wie. Dajcie znać koniecznie w komentarzu poniżej, e, która z tych stylizacji najbardziej Wam się podobała, w której się czujecie, która przydałaby Wam się na wiele okazji. Będzie nam bardzo miło. E, zajrzyjcie do, na stronę butik janki kropka p l, wszystko zostawiam pod e, vlogiem. Bardzo dziękuję, subskrybujcie kanał i do następnego razu. Pa!